Cześć! Witam Was w kolejnym filmiku poświęconym produkcji bożonarodzeniowych dekoracji. Dziś nauczę Was tworzyć śliczne, trójwymiarowe gwiazdeczki. Metoda ta jest bardzo prosta i mega szybka w realizacji. Przygotujcie proszę kwadratową kartkę rysunkową bądź też techniczną oraz nożyczki. Do dzieła! Karteczkę składamy na pół w poziomie, tak aby część otwarta znajdowała się w górze, w części górnej. Teraz składamy na pół w pionie, ale tylko po to, żeby wyznaczyć środek. W górnej części delikatnie zaginamy i w dolnej części. Mniej więcej. Rozkładamy i teraz zaginamy prawy dolny róg do utworzonej tej, utworzonego zagięcia. Innymi słowy, składamy po przekątnej. Wyrównujemy zagięcia. Teraz rozkładamy i znowu składamy ponownie właśnie po przekątnej, tyle że kierujemy teraz prawy górny róg znowu do wyznaczonej linii, którą utworzyliśmy na początku. Wyrównujemy zagięcie, po czym rozkładamy. Teraz lewy dolny róg kierujemy do wyznaczonego tutaj przez te dwie linie środka. I zaginamy. Ten element teraz odginamy w taki sposób, aby był ta krawędź była równa, czy ta krawędź, ten brzeg był równy z, z tym brzegiem. Muszą na siebie nachodzić. Wyrównujemy zagięcie.
Gotowe? Teraz prawy dolny róg składamy tak, aby stykał się z brzegiem tego elementu. Wyrównujemy zagięcie. Odwracamy całość na drugą stronę, po czym składamy tak, jak to teraz prezentuję. Widzicie? Wygląda to tak. Bierzemy teraz do ręki nożyczki. Zaczynając od tego elementu, odcinamy. Pozbywamy się niepotrzebnych fragmentów i uwaga, uwaga, rozkładamy. Kiedy już rozłożymy, wyrównujemy wszystkie zagięcia. Poprawiamy je. Możemy je nawet o tak złożyć. I gotowe. Gwiazdeczka już jest gotowa do wyeksponowania. Bardzo fajnie prezentuje się taka gwiazda w kolorze czarnym. Czarnym albo nawet granatowym, więc jeśli macie takie kolory, to naprawdę polecam te kolory wykorzystać do stworzenia właśnie takich gwiazdek. Dzięki, słuchajcie, zaprezentowanej tu metodzie będziemy w stanie zrobić całą masę takich gwiazdeczek. I to w przeciągu bardzo, bardzo krótkiego czasu. Efekt, jak widzicie, robi wrażenie. Podobne projekty odnajdziecie na moim kanale oraz na stronie lubię tworzyć kropka p l. Będzie mi bardzo miło, jeśli pozostawicie po sobie kciuka w górę oraz napiszecie kilka słów w komentarzu. Ściskam i do usłyszenia już niebawem.